Słowo Boże. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Siostry Łazarza posłały do Jezusa wiadomość: Panie, oto choruje ten, którego Ty kochasz. Jezus, usłyszawszy to, rzekł: Choroba ta nie zmierza ku śmierci, ale ku chwale Bożej, aby dzięki niej Syn Boży został otoczony chwałą. A Jezus miłował Martę i jej siostrę i Łazarza. Gdy posłyszał o jego chorobie, pozostał przez dwa dni tam, gdzie przebywał. Dopiero potem powiedział do swoich uczniów: Chodźmy znów do Judei. Kiedy Jezus tam przybył, zastał Łazarza już od czterech dni spoczywającego w grobie. Kiedy więc Marta dowiedziała się, że Jezus nadchodzi, wyszła mu na spotkanie. Maria zaś siedziała w domu. Marta więc rzekła do Jezusa: Panie, gdybyś tu był, mój brat by nie umarł. Lecz i teraz wiem, że Bóg da ci wszystko, o cokolwiek byś prosił Boga. Rzekł do niej Jezus: Brat twój zmartwychwstanie. Marta mu odrzekła: Wiem, że powstanie z martwych w czasie zmartwychwstania w dniu ostatecznym. Powiedział do niej Jezus: Ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Kto wierzy we mnie, choćby i umarł, żyć będzie. Każdy, kto żyje i wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Wierzysz w to? Odpowiedziała mu: Tak, Panie. Ja mocno wierzę, że Ty jesteś Mesjasz, Syn Boży, który miał przyjść na świat. Jezus wzruszył się w duchu, rozrzewnił i zapytał: Gdzie go położyliście? Odpowiedzieli mu: Panie, chodź i zobacz. Jezus zapłakał. Żydzi więc mówili: Oto jak go miłował. Niektórzy zaś z nich powiedzieli: Czy ten, który otworzył oczy niewidomemu, nie mógł sprawić, by on nie umarł? A Jezus, ponownie okazując głębokie wzruszenie, przybył do grobu. Była to pieczara, a na niej spoczywał kamień. Jezus powiedział: Usuńcie kamień. Siostra zmarłego, Marta, rzekła do niego: Panie, już cuchnie, leży bowiem od czterech dni w grobie.
Jezus rzekł do niej: czyż nie powiedziałem ci, że jeśli uwierzysz, ujrzysz chwałę Bożą? Usunięto więc kamień. Jezus wzniósł oczy do góry i rzekł: Ojcze, dziękuję Ci, że mnie wysłuchałeś. Ja wiedziałem, że mnie zawsze wysłuchujesz, ale ze względu na otaczający mnie tłum to powiedziałem, aby uwierzyli, żeś Ty mnie posłał. To powiedziawszy, zawołał donośnym głosem: Łazarzu, wyjdź na zewnątrz. I wyszedł zmarły, mając nogi i ręce przewiązane opaskami, a twarz jego była owinięta chustą. Rzekł do nich Jezus: rozwiążcie go i pozwólcie mu chodzić. Wielu więc zatem spośród Żydów przybyłych do Marii, ujrzawszy to, czego Jezus dokonał, uwierzyło w Niego. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Witam Was, bracia i siostry, w pierwszym dniu naszych tegorocznych rekolekcji wielkopostnych. Widzę tutaj jeszcze dużo wolnych ławeczek, dlatego zapraszam te osoby, które stoją pod chórem, aby podejść tutaj i wygodnie sobie usiąść. Chodźcie. Kazanie będzie długie. Może nawet godzinę będzie trwało. Po co tyle stać? Drodzy moi, zawsze ilekroć rozpoczynamy rekolekcję, może zrodzić się w naszym sercu spontaniczne pytanie. Które to już rekolekcje w moim życiu? Dwudzieste, pięćdziesiąte, setne, może sto pięćdziesiąte. Przychodzimy przeważnie dwa razy w roku, wysłuchujemy kompletu rekolekcyjnych nauk, odprawiamy spowiedź, podejmujemy jakieś postanowienia, by po tygodniu, dwóch, trzech przekonać się, że tak naprawdę niewiele się w naszym życiu zmieniło. Ciągle jestem taki sam. Ta sama suma wad, grzechów i słabości. Może tak być. Po wielu latach takich doświadczeń chrześcijanin może zwątpić nie tylko w sens odprawianych rekolekcji, ale w ogóle w sens wszystkich swoich religijnych, duchowych wysiłków. Po co to wszystko? Po co rekolekcje? Po co msza święta? Po co spowiedź? Po co modlitwa? Po co powstawanie z upadków? I tak dalej, skoro właściwie ciągle jestem taki sam, ani lepszy, ani gorszy. Bogu dzięki, że przynajmniej nie gorszy.
Bracie i siostro, naszym pierwszym zadaniem dzisiaj będzie uświadomienie sobie i przekonanie samych siebie, że jest sens. Jest naprawdę sens tego wszystkiego. Popatrz, gdy rolnik wychodzi na swoje pole aby, albo do ogrodu, by plewić chwasty, doskonale zdaje sobie sprawę z tego, że nie minie kilka tygodni, a te chwasty na nowo odrosną. I trzeba będzie tę żmudną czynność wykonać może jeszcze nie raz. Ale przecież żaden z nich nie pomyśli sobie, iż skoro tak się rzeczy mają, zostawię te pole samemu sobie. Dzięki żmudnie wykonywanym, powtarzanym czynnościom to pole będzie zawsze czyste, płodne, żyzne. Gospodyni domowa, która każdego tygodnia usuwa kurz z mebli i sprzętu w swoim domu, również bardzo dobrze wie, że po kilku dniach ten kurz na nowo będzie się pojawiał. Praca kobiety nie ma końca. Ale przecież nikomu nie przyjdzie do głowy pomysł fatalny, aby skoro tak, zaniechać sprzątania. Dzięki żmudnie powtarzanym, wielokrotnym czynnościom to mieszkanie będzie zawsze czyste, schludne, piękne. Wydaje mi się, że tę samą zasadę można odnieść do naszego życia duchowego. Moi drodzy, nasza droga do świętości, do pełnej doskonałości jest rozłożona w czasie. Tak to Pan Bóg zaplanował. I daje nam znaki swojej łaski, swoje słowo, swoje sakramenty, modlitwę, siłę do powstawania z upadków, nadzieję w upadku. Wielokrotnie powtarzane duchowe czynności, które są naszą drogą do świętości, drogą, którą idziemy do szczęśliwego finału. I jeśli nawet nie osiągniemy tej pełnej doskonałości tu na ziemi, będziemy ją kontynuować dalej, na szlaku czyśćcowej pokuty, wspomagani modlitwami z nieba i z ziemi. Tak więc niech nie przejmuje cię zbytnio sytuacja, w której na glebie twojej duszy, wyplewionej w sakramencie pojednania, wyrośnie znowu jakiś paskudny chwast w postaci grzechu. Niech nie załamuje cię moment, w którym na powierzchni twej duszy, rozgrzanej atmosferą rekolekcji, osiądzie znowu kurz obojętności, byle jakości. Wyrwiesz chwast, obetrzesz kurz i będziesz tak postępował aż do momentu, w którym już nie będzie trzeba ani wyrywać chwastu, ani usuwać kurzu. A więc jest sens. W porządek tych duchowych czynności, które podejmujemy we współpracy z Bożą łaską na drodze do świętości, są również parafialne rekolekcje.
Przychodząc tutaj, spodziewamy się po tych rekolekcjach dla siebie jakiegoś duchowego sukcesu. Sukces to bardzo modne dzisiaj słowo, choć przeważnie odnoszone do doczesnych dziedzin życia. I tak to przeważnie jest, że sukces rekolekcji, naszą ocenę tego, czy były dobre, czy mniej dobre, wiążemy z osobą tego, który je prowadzi. Z osobą rekolekcjonisty, konkretnie w tym roku w waszej parafii, z moją osobą. Czego się spodziewamy? Że rekolekcjonista będzie mówił ciekawie i wyraźnie i niezbyt długo, że będzie swoje refleksje przeplatał przykładami, które będą nas poruszać, wstrząsać, może nawet wyciskać łzy. Panie jeszcze dodatkowo chciałyby, żeby rekolekcjonista był przystojny, ale przecież nie co roku będziecie mieli takie cudo jak teraz. A teraz, moi drodzy, na poważnie. Sukces rekolekcji tylko w części, powiem więcej, w mniejszej części zależy od tego, który je prowadzi. Proszę mi uwierzyć jako temu, który dzisiaj rozpoczyna sto osiemdziesiąte ósme rekolekcje parafialne w swoim życiu. Podam taki przykład. Było to ze dwadzieścia lat temu. Pracowałem jako wikariusz w jednej z parafii. I tak się zdarzyło, że na rekolekcję ksiądz proboszcz zaprosił kapłana, któremu po ludzku sądząc, te rekolekcje nie szły. Mówił monotonnie, długo i nieciekawie. Myśli nie kleiły się jedna drugiej. Mówiliśmy sobie, wikariusze, w zakrystii szeptem, że to chyba nie był dobry pomysł i parafianie nie będą zadowoleni. A to była parafia, gdzie parafianie, parafianie potrafili wyrazić swoje niezadowolenie w sposób nie zawsze sympatyczny. Jakież było nasze zdziwienie i zaskoczenie i zawstydzenie, gdy okazało się, że już bardzo szybko do wielu z nas przychodzili parafianie z takim komunikatem. Najlepsze rekolekcje, jakie pamiętamy. Wreszcie coś zrozumiałem. Wreszcie udało mi się taką czy inną rzecz w życiu przestawić na właściwe tory. Ogromna nauczka, że Pan Bóg, jeśli chce działać na człowieka, potrafi wykorzystać narzędzie z ludzkiego punktu widzenia naprawdę ułomne. Tak się stało właśnie i tym razem. Oczywiście nie znaczy to, że do rekolekcji nie należy się przygotować, że nie należy ich wygłaszać z całą starannością, ale Pan Bóg, Jego łaska, Jego moc jest ponad tym i obok tego. A więc nie od tego, który je prowadzi, zależy sukces, duchowy sukces rekolekcji. A jeśli nie od rekolekcjonisty, czy nie wyłącznie od niego, to w takim razie od czego?
Bracie i siostro, sukces rekolekcji, które dzisiaj rozpoczynamy, zależy przede wszystkim od tego, czy ty dzisiaj na ich progu uwierzysz, iż podczas tych świętych czterech rekolekcyjnych dni Pan Bóg będzie miał tobie osobiście coś konkretnego do powiedzenia. Jedna nauka, jedna myśl, czy zgoła jedno zdanie, które w Bożym zamyśle będzie skierowane do ciebie, do twojej konkretnej życiowej sytuacji i gdy je usłyszysz, nie będziesz mieć wątpliwości, że tak właśnie jest. Kiedy to słowo będzie powiedziane i w jakiej formie, nie mam pojęcia. Ba, ja nawet nie wiem, czy Pan Bóg w swoim rekolekcyjnym mówieniu do ciebie posłuży się mną. Może, ale nie musi. Może słowami kapłana, który będzie przewodniczył mszy świętej, może lektorem i fragmentem Bożego Słowa, może panem organistą i słowami pobożnej pieśni, a może tym kapłanem, którego spotkasz jutro czy pojutrze przy kratkach konfesjonału. Wiem tylko i zachęcam cię, abyś uwierzył, że takie słowo Pan Bóg do ciebie przygotował. Trzeba zatem szeroko uwrażliwić i otworzyć nasze uszy i serca, aby tego Bożego orędzia przypadkiem nie uronić, nie przegapić, nie przespać. Jak to zrobić? Oto, bracia i siostry, kilka duchowych porad dla każdego z was na ten święty, rekolekcyjny czas. Kilka próśb, które nie mają charakteru obligatoryjnego, ale myślę, będą bardzo pożyteczne. Pierwsza moja prośba to taka, abyś uczestniczył w rekolekcyjnych spotkaniach we wszystkie cztery rekolekcyjne dni. Czasem mamy taką skłonność do redukcji, raz, bo niedziela i jeszcze drugi raz po spowiedź. Spróbujmy być codziennie od dzisiaj do środy włącznie. Program rekolekcyjnych spotkań jest ułożony tak optymalnie, iż jestem przekonany, że większość z nas przy odrobinie wysiłku znajdzie właściwą dla siebie godzinę. Druga moja prośba to taka, abyśmy w tym świętym rekolekcyjnym czasie podarowali Panu Bogu coś więcej w sferze naszej modlitwy, aniżeli czynimy to codziennie. Coś więcej niż ten minimalny, poranny i wieczorny pacierz. Co to może być? Cokolwiek. Różaniec, koronka, modlitewnik z całym bogactwem świętych tekstów, Boże Słowo, wreszcie to słowo, które rodzi się w Twoim sercu, gdy osobiście adorujesz Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie. Cokolwiek.
Jest wiele ważnych intencji, które w tym świętym rekolekcyjnym czasie potrzebują naszego modlitewnego wsparcia. Ja proszę Cię o szczególną modlitwę w intencji Twoich duszpasterzy, gdyż jest to Twój pierwszy i podstawowy względem nich obowiązek. Proszę Cię o modlitwę w mojej intencji, abym był dobrym narzędziem Bożego mówienia do Ciebie, aby zdrowia i sił mi nie zabrakło, zwłaszcza moim strunom głosowym. Proszę Cię o modlitwę w intencji tego kapłana, którego spotkasz przy kratkach konfesjonału. O modlitwę w intencji nowych powołań do kapłaństwa, albowiem nad Kościół Polski nadciąga kryzys, żeby nie powiedzieć katastrofa w tej mierze. Popatrz, ile ważnych spraw potrzebuje naszego modlitewnego wsparcia w tym czasie. Wreszcie pomódl się za tych naszych parafian, którym droga do kościoła, a tym bardziej do konfesjonału, dawno już trawą i chwastem wszelkim zarosła. Kolejna prośba to taka, abyś w tym rekolekcyjnym czasie podarował sobie odrobinę luksusu ciszy. W tym rzecz, że Pan Bóg nigdy do człowieka nie mówi w hałasie. Zawsze w ciszy. I nauki rekolekcyjne, nawet jakby gdyby jawiły się ci jako bardzo ciekawe, w gruncie rzeczy niewiele sprawią w twojej duszy pożytku, jeśli do takiego czy innego wątku nie wrócisz w domu, w skupieniu, w ciszy serca, właśnie w ciszy. Oczywiście nie jesteśmy w stanie całkowicie wyizolować się od świata i jego spraw. Nie możemy zaniechać naszych obowiązków zawodowych, domowych i innych, ale możemy, to zachęta, nie nakaz, odciąć od naszych uszu źródła zbędnego hałasu. Spróbujmy. Zachęta, nie nakaz. Zrezygnować na ten czas z telewizji, radia i innych nośników dźwięków. Dla osób starszego pokolenia może nie będzie to żaden problem, ale dla ludzi młodych może być to bariera nie do przeskoczenia. Przy okazji przekonamy się, czy w ogóle potrafimy jeszcze bez tego żyć. Zachęta, nie nakaz. Kolejna prośba to taka, abyś w moim imieniu, ośmielę się powiedzieć więcej, w imieniu samego Pana Jezusa zaprosił na tę rekolekcję kogoś, kogo być może nie będziesz musiał daleko szukać. Kogoś, kto sobie zaplanował, że i tak na nie nie pójdzie, bo nie wierzy, że one są dla niego potrzebne czy pożyteczne. Jako ochrzczony członek mistycznego ciała Chrystusa, którym jest Kościół, masz takie prawo zaprosić kogoś na rekolekcję w imieniu samego Pana Jezusa.
Jeśli ktoś przyjmie twoje zaproszenie i przyjdzie, będziesz mieć radość w sercu i zasługę w niebie. Jeśli ktoś uśmiechnie się, machnie ręką i powie: daj mi spokój, mam inne ważniejsze sprawy na głowie, twoja zasługa będzie wcale nie mniejsza. A jeśli zdarzy się tak, że ktoś potraktuje cię w sposób niegrzeczny i będzie ci przykro, twoja zasługa będzie bodaj jeszcze większa, a do tego ubogacisz się o doświadczenie duszpasterskiej goryczy, która jest nas, kapłanów, chlebem powszednim. I jeszcze jedna rada, ostatnia. Spróbuj słuchać tych rekolekcji tak, jakby to miały być ostatnie rekolekcje w twoim życiu. Nie zrozum mnie źle. Życzę każdemu z was stu lat i więcej życia w zdrowiu, pobożności i radości. Chodzi o pewne metodyczne założenie. Niezależnie od stanu zdrowia, niezależnie od tego, czy mam lat osiemnaście czy osiemdziesiąt, spróbuj wyobrazić sobie, że te rekolekcje są ostatnie. Podobno zupełnie inaczej się ich słucha i ich przeżywa. Bracia i siostry, chciałbym, aby nasze rekolekcyjne refleksje były uporządkowane tematycznie. I tak tematem naszej jutrzejszej rekolekcyjnej nauki będzie spowiedź, sakrament pokuty i pojednania. Natomiast dwa kolejne dni przyjrzymy się dwóm znaczącym postaciom z dramatu Wielkiego Piątku. We wtorek postaci apostoła Szymona Piotra, a we środę na zakończenie apostoła zdrajcy Judasza. Starożytni Rzymianie mieli takie powiedzenie lectio prima, lectio brevis, czyli nauka pierwsza powinna być nauką krótką. Zatem, żeby tej antycznej mądrości stało się zadość, na dzisiaj tyle, a jutro będzie troszeczkę dłużej. Amen.